Jak dudy grały ten kozioł, to były inne wesela takie, były zabawne więcej. Tak wszystko razem i tańczyli się, cieszyli, i wiwata grali, i wszystko.
A za chłopcy Wiwata!
Jak się wesela kończyli, zagrali kiedy ranne. Albo wszystkie nasze. I potem stawili jeszcze stoły. I co było jeszcze po weselu, to wszystko stawiali. Co było do jedzenia, to wstawiali i wszyscy siedli, się najedli. I jak się najedli, to potem szli każdy do swego domu. Bryczkami ich poodwozili, jak z daleka, a z bliska szli pieszo. Tak było kiedyś, to wiem.
Jaka jest rola Wesela Przyprostyńskiego obecnie? Z pewnością coraz większa. Dziś, gdy o wiejskich weselach mało kto pamięta, zespół jest cennym źródłem informacji na temat dawnej kultury. Bo mimo upływu lat widowisko realizowane jest w pierwotnej formie, bez zmian, dodatków i upiększeń. I tak będzie dopóty, dopóki realizowane będą słowa umieszczone na pomniku Antoniny Woźnej. W głębi duszy coś jej grało. Wielu tego nie pamięta. Jednak to, co tu zostało, trwa i żyje. To rzecz święta.
Wiecie, że już się późno, już się jasno robi na dworze, ale gromko musimy naszym podziękować. Nasi koźlarze tak ładnie grali, nasi koźlarze tak ładnie grali, a my tak wszyscy tańcowali, a my tak wszyscy tańcowali. Nasi koźlarze tak ładnie grali, nasi koźlarze tak ładnie grali, a my tak wszyscy tańcowali, a my tak wszyscy tańcowali.